Witajcie kochani, mam na imię Aneta i jestem dietetykiem. Miło mi Was widzieć na moim kanale Butik Diet. Dzisiaj omówię następujący temat. Dlaczego podczas kolejnej tury odchudzania efekty nie są tak spektakularne jak poprzednio i co zrobić, aby przyspieszyć metabolizm? Zapewne nieraz zaczynaliście dietę, chudliście nawet sporo kilogramów, a następnie pomału tkanka tłuszczowa oraz nadprogramowe kilogramy wracały, a masa ciała nie różniła się od tej sprzed odchudzania lub nawet przytyliście bardziej. Więc znów próbowaliście zacząć dietę, ale tym razem jest troszkę trudniej, organizm tak łatwo już nie reaguje na zmiany. Powodów jest kilka. Po pierwsze, powróciliście do starych nawyków żywieniowych, bo dieta była zbyt restrykcyjna. Po drugie, wygłodzony organizm po stosowaniu zbyt niskokalorycznej diety zaczyna magazynować na ciężkie czasy nadmiar spożywanego pożywienia pod postacią tkanki tłuszczowej. W następstwie tego każda dodatkowa porcja kalorii zasila tkankę tłuszczową, aby organizm był przygotowany na kolejny okres głodu. Dochodzi także do spowolnienia właśnie metabolizmu. Po trzecie, po nagłym powrocie do starego sposobu żywienia, metabolizm, który już zwolnił, spala już mniej kalorii niż przy pierwszej próbie odchudzania, czyli odkłada nam się więcej tkanki tłuszczowej. Zatem co zrobić, aby przyspieszyć metabolizm? Po pierwsze, jeśli chcemy znów zacząć dietę, to nie powinna być to dieta bardzo restrykcyjna. Mam tu na myśli kaloryczność posiłków. Jeśli układa Wam dietę dietetyk, to nie powinien on schodzić poniżej podstawowej przemiany materii, czyli Basal Metabolic Rate. Jest to taka ilość energii, jaką należy dostarczyć organizmowi, aby zapewnić prawidłowe działanie narządów wewnętrznych w warunkach zupełnego spokoju, zarówno fizycznego, jak i psychicznego, na czczo oraz w optymalnym klimacie. Po drugie, należy nie obniżać restrykcyjnie kaloryczności. Tempo chudnięcia powinno być od zero przecinek pięć do kilograma tygodniowo. Oczywiście zależy to od aktywności fizycznej, ale aby właśnie podkręcić metabolizm, należy ćwiczyć regularnie. Regularne ćwiczenia właśnie chronią nas przed efektem jojo oraz stają się nawykiem, dobrym nawykiem, który zmienia pozytywnie nasze życie i fizycznie, i psychicznie. Po trzecie, od aktywności fizycznej właśnie zależy nasza całkowita przemiana materii. Jest to suma wszystkich wydatków energetycznych człowieka, które ponosi podczas aktywności fizycznej. I tutaj należy zmniejszyć ją o na przykład dwieście kilokalorii dziennie, aby tempo chudnięcia nie było zbyt szybkie.
Aby nie być głodnym w trakcie trwania diety, powinniśmy zadbać o odpowiednią podaż białka w diecie. Białko bowiem wpływa na budowanie masy mięśniowej. To, co również ważne, aby dieta, którą wybraliśmy, lub styl jedzenia to był nasz styl życia, czyli tylko zmieniamy kaloryczność. Oznacza to, że czasami ogólna poprawa wyglądu, sylwetki, kondycji oraz ogólnego samopoczucia jest ważniejsza niż to, że zostało nam jeszcze dwa kilogramy z piętnastu do schudnięcia, bowiem czasami dążenie do ideału jest męczące, a przecież ideałów nie ma. Pić odpowiednią ilość płynów, zwłaszcza wody w ciągu dnia. Nie podjadać, starać się jeść zdrowo, czyli na przykład wyeliminować produkty gotowe, kupne. Urozmaicać dietę, aby nie była monotonna, aby nie korciło nas sięganie po zabronione produkty, czyli wybierać alternatywne, zdrowe przepisy dań, na które mamy ochotę. Suplementy, jakie proponowałabym, aby polepszyć, podkręcić metabolizm, to po pierwsze glutamina, będąca pochodną kwasu glutaminowego, która jest aminokwasem najczęściej pojawiającym się w organizmie człowieka, gdyż uczestniczy właśnie w licznych procesach przemiany materii, wspiera koncentrację i wydolność psychiczną przy zwiększonym wysiłku umysłowym i fizycznym. Glutamina wspiera kondycję i zdrowie u sportowców w trakcie i po intensywnym lub długotrwałym treningu. Glutamina jest częścią tkanek mięśniowych, zapewniająca ich objętość, wzmocnienie i regenerację. Wspiera również metabolizm białek mięśniowych. Po drugie, C L A. Jest to sprzężony kwas linolowy i według naukowców jego działanie w ciele polega na zwiększaniu i wspieraniu rozkładania zapasów tłuszczu, tym samym korzystnie wpływa także na poziom cholesterolu. Dzięki swoim właściwościom przeciwutleniającym dobroczynnie działa na zdolności obronne organizmu. C L A pomaga ograniczyć odkładanie tłuszczów w ciele, pomaga w ich spalaniu i jednocześnie uczestniczy w przyroście masy mięśniowej. Witamina D trzy. Witamina D trzy przyspiesza spalanie tkanki tłuszczowej. Sądzi się, że ma to związek ze zmniejszeniem wydzielania kortyzolu, hormonu stresu, który jest odpowiedzialny między innymi za odkładanie się tkanki tłuszczowej w okolicach brzucha, dlatego warto sprawdzić, jaki w ogóle macie poziom witaminy D trzy z krwi oraz rozpocząć suplementację tej ważnej witaminy dobranej dla Was indywidualnie, oczywiście w zależności od pory roku oraz schorzeń, jakie macie.
Kapsaicyna to jest składnik, który należy do substancji stymulujących wydatek ciepła z organizmu, wpływa na jego gospodarkę cieplną. Poprawia ukrwienie i przyspiesza procesy regeneracyjne. Dzięki tym właściwościom kapsaicyna bywa zaliczana do substancji wspomagających redukcję masy ciała, jak również zwiększa termogenezę i zwiększa wydatek energetyczny. W dzisiejszym odcinku to już wszystko w tym temacie. Jeśli podobał Wam się lub jeśli uważacie, że treści, które dzisiaj tu przedstawiłam, będą dla kogoś przydatne lub korzystne, to proszę udostępniajcie go. Zapraszam do subskrypcji oraz do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale Butik Diet. Dziękuję, do zobaczenia.